Witam! W tym odcinku przedstawię zupełną nowość, zważając na rodzaj wydawanych modeli. Powstała nowa kolekcja, w której nabyć można nie samochód, nie statek, nie samolot, a czołg Tygrys Królewski w skali jeden do szesnastu od firmy Hachette. Co prawda była wypuszczana podobna kolekcja około dwa lata temu od De Agostini czołgu T siedemdziesiąt dwa R C, również w skali jeden do szesnastu, jednak tutaj już występują pewne różnice. To, co wyróżnia ten model na tle poprzedników, to również fakt, że będzie sterowany pilotem R C z wieloma funkcjami, jednak o szczegółach później. Wiernie odwzorowany model legendarnego niemieckiego czołgu. Skala, tak jak mówiłem, jeden do szesnastu, w pełni napędzany, prędkość do czterech metrów na sekundę, podgląd obrazu z wieży, świecące reflektory, symulacja wystrzału, dym z rur, jazda do przodu, do tyłu, obrót wokół własnej osi, ruchoma lufa, obracana wieża o trzysta sześćdziesiąt stopni, wymiary. Wysokość dziewiętnaście centymetrów, długość sześćdziesiąt cztery centymetry, waga około pięć kilogramów. Materiały: metal i plastik. sześćdziesięcioośmiotonowy Tygrys, najlepiej uzbrojony i opancerzony niemiecki czołg, był używany na polach bitew od lata tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wyznaczył nowe standardy uzbrojenia. Mocniejszy, cięższy, lepiej opancerzony, siał spustoszenie na polach bitew drugiej wojny światowej. Poznaj historię tego olbrzyma, odkryj nieznane karty historii drugiej wojny światowej i samodzielnie zbuduj zdalnie sterowany model czołgu. Co zawierał będzie każdy z numerów Tygrysa? A więc zawierał będzie metalowe elementy do składania Twojego modelu, szczegółową instrukcję składania modelu, opis historii Tygrysa i jego dokonania bojowe, opracowania poświęcone czołgom na polach bitewnych. Zamawiając prenumeratę otrzymasz dodatkowo cztery prezenty i numer gratis, a dokładniej mówiąc, z pierwszą przesyłką ozdobny magnes Tygrys Królewski wykonany z kartonu oraz podkładu magnetycznego o wymiarach pięć na pięć centymetrów. Z trzecią przesyłką organizer na śrubki i inne drobne elementy wykonany z plastiku o wymiarach sto dziewięćdziesiąt pięć na sto trzydzieści dwa na trzydzieści sześć milimetrów. Z piątą przesyłką poręczny komplet narzędzi dwudziestu pięciu elementów wykonanych z metalu oraz plastiku o wymiarach piętnaście i pół na dziesięć na cztery i dziewięć dziesiątych centymetra. Z dziesiątą przesyłką model Tygrysa w skali jeden do siedemdziesiąt dwa wykonanego z metalu i plastiku. Przywilejami, które przysługują dla prenumeratorów, to Pewność zebrania wszystkich numerów, bezpieczeństwo za przesyłkę, płacisz dopiero po jej otrzymaniu, brak przedpłat, darmowa dostawa, gwarancja niższej ceny, zawsze taniej niż w kiosku. Brak zobowiązań, a więc możemy anulować prenumeratę w każdym momencie, aż cztery prezenty gratis. Twoja prenumerata krok po kroku. No tutaj jak widzimy są nieco inne zasady niż w przypadku zamawiania kolekcji z DeAgostini, gdzie płatności dokonywaliśmy po otwarciu paczki na przelew bankowy. Tutaj sytuacja wygląda następująco. Zamawiamy prenumeratę poprzez wypełnienie formularza. Odbieramy paczkę, którą kurier dostarczy w ciągu dwudziestu ośmiu dni, no i od razu należy zapłacić kurierowi przy odbiorze, także taka różnica tutaj występuje. No i kolejne paczki otrzymamy raz w miesiącu i za niepłatność należy już uregulować do czternastu dni. Kolekcja składa się ze stu dwudziestu numerów i teraz jedna z ważniejszych spraw, czyli koszty. Numer pierwszy to koszt cztery dziewięćdziesiąt, zarówno w kiosku, jak i prenumeracie. Numer drugi w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, również w obydwu wariantach taka sama cena. Numer trzeci i kolejne w prenumeracie to już koszt trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaś w kiosku, począwszy od numeru trzeciego, zapłacić będziemy musieli już trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, co daje łączny koszt kolekcji w cenie